Wyskakuj.
Co?
Wysiadaj, kurwa, typie.
Ale spokojnie.
No już mówię, wysiadaj, kurwa, zamknięty jest.
Nie, otwarty.
No to wypierdalaj stąd.
Ale spokojnie, ja mam rodzinę.
No w dupie to mam, kurwa, nie drażnij mnie, rozumiesz?
Dobrze.
Spieprzaj, no!
Ale gdzie? Czekam na autobus. Ukradłeś mi auto, nie mamy jak wrócić do domu.
Ja pierdolę, typie!
Pasy trzeba zapiąć.
Co, kurwa, myślisz, że nie my frajerze?
Ale delikatnie, bo tak to się blokuje, to tak nie. O.
Jak się to, kurwa...
Siedzenie? Tam jest taki dzyndzel z boku.
Gdzie jest dzyndzel?
Z lewej strony z boku, tak.
Gdzie, kurwa?
Taki jest.
Chodź tu, kurwa, ustaw to gówno! No.
Tutaj jest powoli, po prostu do tyłu i trochę do góry i już.
Gdzie? Tu do przodu, tu?
O.
Dobra, już, idź! Dobra. Jest jakaś instrukcja tego auta?
W schowku tam.
Gdzie?
Ale delikatnie po...
Gdzie? Au, kurwa!
O, I tam są też dokumenty od auta.
Dobra.
To mój?
Jakby to był twój, to by ci powiedział, nie?
A nie, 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 bo jak chcesz wyciszyć mój, to tam wystarczy go wyciszyć.
Dobra, morda!
Przepraszam, kolego, z całym szacunkiem, ale mógłbym swoje dokumenty z tyłu zabrać, bo to nic wartościowego dla ciebie, ale dla mnie to są jednak ważne.
Co to, kurwa, jaja se robisz?
Nie, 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 tylko to są dokumenty z pracy. Nuda jak cholera, tylko całą noc wypełniałem.
Dobra, kurwa, dobra, wiesz! Jak się, kurwa, otwiera drzwi?
Tam na drzwiach tam jest.
Gdzie, kurwa? Zamknij się, gdzie na drzwiach?
To już otwórz klamką z tyłu. Zabezpieczenie dla dzieci, taki pimpek taki musisz przesunąć.
Nie da się, kurwa!
O, już!
Dobra.
Bomba.
Dawaj, bierz to, kurwa, i zamykaj te drzwi, to jest moje auto, rozumiesz? No.
Chyba będzie padać.
W dupie to mam auto.
Przepraszam, a mogę jeszcze parasol wziąć?
Ty jesteś nienormalny?
Ale to tylko parasol.
Ja pierdolę, bierz! Dobrze bierz, kurwa, no, no. Mam znowu otworzyć?
Nie, to już jest odblokowane.
Żadnych numerów, kurwa, rozumiesz?
Tak.
No. Dobrze. Idź stąd. Kurwa, dobra, jak się wrzuca jedynkę tu?
Nie ma.
Co?
To automat, wrzuć D.
Kurwa, pierdolę, to auto jest za trudne! Kurwa, dawaj mi kasę na autobus.
W portfelu, tam w środku jest.
Dobra, pierdolę to z buta idę. Pierdol się, kurwo.
To mogę wsiąść?
Możesz to chcesz, kurwa, kup se lepsze auto.